Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z miniserii Poradniki do OBS-a. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, jak do swojego odcinka dodać intro. Wchodzimy sobie w Chroma i wpisujemy tutaj panzoid.com. I mamy tutaj losowe <laughs> intra. To będzie pewnie coś beznadziejnego. I wchodzimy sobie w Clipmakera. I tutaj mamy różne takie intra. No załóżmy, chcę to intro do swojego filmiku. I chcę teraz je zobaczyć. Więc klikam w to. Puszczam. Dobra, już wystarczy. No dobra, i teraz powiecie, ale tutaj się nie wyświetla imię, nie wyświetla się nazwa waszego kanału, tylko name. No tak. Więc teraz klikamy sobie tutaj. A, jeszcze zrobię jedną rzecz. O. Klikamy sobie Objects i tutaj mamy różne rzeczy i mamy name. I my tutaj teraz to wszystko musimy zmienić. Załóżmy, o kurde, to są tylko 4 litery dostępne. No dobra. Dobra, to zrobię coś losowego. No to załóżmy, co jest? Tutaj zmieniamy na H. Co jest? Nie usunąłem tego. Tutaj też zmieniamy na H. Tutaj na E załóżmy. Stało. Co przed chwilą się stało? Nie wiem. Tutaj wpisujemy, nie wiem, R. Źle. No i tutaj wpisujemy sobie, nie wiem, B. Kurde, B. A jeszcze jest tutaj, no to załóżmy C. Tutaj też C. Co jest? Wiecie co? Chyba coś popsułem. Czekaj. Grupa M. N.
Co jest drugie? E jest drugie. Jest grupa A. Ej, co jest? Grupa A. O. Do R. A B idzie do grupy tej. Dobrze? R nie działa. Nie no, nie wiem co. No dobra, będzie trochę dziwne, ale puśćmy. Nie. Co to było? Dobra, wystarczy. Dobra, ale załóżmy, że chcecie mieć takie dziwne intro, co nie? No to tutaj już mam wszystko za sobą. Teraz nie tutaj. Klikacie sobie. Nie, nie to. Wróć się, panie. Opuść stronę. O nie. A tu mam cancel. Save project. Teraz mamy. Ej, co? A, dobra. No i wybieramy download project file. Kiedy już się nam pobrało, to bierzemy sobie to. Dajemy tutaj. Powiedziałem, dajemy tutaj. A może chwila. A może to intro już tutaj jest? O nie, kurde. Nie, jest stare. No dobra, ale w każdym razie musicie zrobić to, co pokazałem. Nie wiem dlaczego, ale mi to nie działa. I wtedy po prostu no już macie w zasadzie wszystko i dajecie sobie intro na górę, później robicie cięcie i dajecie znów na sam dół. To by było na tyle, ja byłem ELTERX. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli nie, to tego nie róbcie. No i żegnajcie.